That was forty-seven two?
We knew it was. We were so confident we set up an international task force to hunt him down and destroy him.
Even assuming this guy exists, he's still just an assassin. What's the big deal?
The big deal. He's the perfect clone. His D N A is a how-to manual for any cloning lab in the world. With Mister forty-seven in their clutches, there'd be nothing to stop a rogue state from building an entire platoon of forty-sevens. A whole army.
These public statements you've been making against cloning, is this what it's all about?
Of course.
But surely you can't oppose all the uses of cloning. The medical advances, the possible curing of...
Medicine won't do us much good if we're all the slaves of some clone army dictatorship, will it?
Off the record, Jack. You're not serious.
You have no idea how serious. That's why we had to eliminate forty-seven. Having him on the loose was just too dangerous.
Why not go after whoever created him?
Oh, we did. But whenever we got too close, our agents got killed.
By forty-seven?
See for yourself.
eleven forty-five.
I'm sorry we have to meet like this.
It's dangerous to meet in person. You're normally more prudent. What's going on?
Looks like we've got a mole at the agency. Here's your briefing.
Thanks. I'll read it later.
How's that wound healing?
Fine. Are we done here?
One thing, we haven't been able to get a positive I D on the target. There's a government agent in there already, though we think he knows. The price for his knowledge is getting him out alive.
And that raises my price.
Already factored in. Take this.
Designer poisons?
The clinic only lets clients out when they're fully recovered or dead. The injection puts its victim into a hibernatory state. Apply the antidote on the lips to revive them.
What if this agent's already dead?
I trust you, forty-seven. The money's been transferred to your account.
It's good to have you back, forty-seven. I'm glad to hear you're fully recovered. Your next assignment's in Northern California. Three mobsters have been checked into a rehab clinic for alcoholics. One of them plans to turn state's witness as soon as he's discharged. Our client wants to avoid that, but we don't know which of the three is the target. An undercover agent placed at the clinic to find out hasn't been heard from in a few days. The clinic will only discharge patients if they're sober or dead. The agent who's in there is apparently being kept drunk for unknown reasons, so you'll have to kill him to get him out, but...
Siemanko ludzie, ja jestem Zły Maciek, a to jest Hitman Blood Money Krwawa Forsa.
I know in here
Więc okej, od razu zaczynamy. Od razu zaczynamy naszą przygodę w klinice jakiejś tam, na pewno nie psychiatrycznej. <laughs> Okej. Więc z tego co pamiętam, moglibyśmy... Znaczy są różne sposoby na dostanie się na to, do tej kliniki, ale chyba najlepszy sposób jest po prostu taki, że zarąbiamy... Wow!
Hey, where do you think you're going with that?
Spadaj. O, shit. Um, chyba... chyba coś... O kurde. Oj. I co, zabije mnie za to? Kurde, no patrzcie, patrzcie jakie... Co to kurde ma być? No patrzcie. Nie no, no nie no, naprawdę. What the fuck?
You see that albino?
No ale dobra, no, no po prostu muszę być bardziej ostrożny. Po prostu w- <laughs> wejdę tędy. O, o.
It's good to have you back, forty-seven.
Coś mi się tam pokazało, ale nie, dobra. Nieważne. Po prostu tutaj wejdziemy sobie. I tym razem się zakradniemy. Okej, mamy skierowanie. No i zapierdzielamy. Zapierdzielamy prosto do kliniki. Hmm. No tak, podejrzany typek. Pakuje sobie. Ale my spokojnie na legalu sobie wchodzimy jako pacjent ze skierowaniem.
You know, the not so nice one. Kind of looked like an albino.
Welcome. You'll be staying in room A. Just step into the dressing room, change into a robe, and leave your clothes and personal effects for safekeeping.
Well, he just saw the one client and then left in a hurry, so I'm sure it was no big deal. He was scary.
Okej, bitch.
No i jesteśmy zarąbiście, zarąbiście wyglądamy. <laughs> Okej. No, już. Hello.
Gonna have to search you, sir.
Nic nie mam przy sobie, chyba. Mam tylko, mam tylko tyle strzykawek. <laughs> O Boże.
Thanks. You're all set.
Proszę bardzo. Jestem czysty. Dobra.
You seen the shrink? I usually get my session about now.
Dobra, dobra, dobra. Cicho, cicho. I teraz tak, czyli musimy zrobić taki manewr. Taki manewr musimy za... Aha, dobra, już wiem, już spoko, spoko, spoko. Czyli tak, biegamy, biegniemy tutaj. Mm. I chyba tutaj. Powinno być, jak, powinno, powinno być tutaj ubranie. Gdzieś tutaj powinno być ubranie tego. Lekarza. Może tutaj? O, jest, jest ubranie lekarza. Okej, więc teraz jeszcze jesteśmy lekarzem. Siema. Dwóch lekarzy. Okej. No kurde, zamknął mnie tutaj, no patrzcie, jaki cham. Okej, więc teraz tak, możemy... Tak, tutaj mamy jakieś pączki, coś tam, coś tam. Więc tak. Musimy zrobić taki manewr, że... Wchodzimy sobie tutaj. Tutaj. Wow, wow, gdzie ty wchodzisz? Ale... Dobra, musimy sabotować gaz. Dlaczego? Zaraz się dowiecie. Okej, więc teraz jako lekarz idziemy... Idziemy tam, gdzie, gdzie po prostu... Znaczy jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze możemy się przejść tutaj, żeby zatruć... Zatruć to... Strzykawka struci... Zabija natychmiast. No dobra.
Was the vice president killed in a car accident?
Okej, kolejny. Czy to jest cel? Nie, to nie jest cel. Okej. Wow, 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 wow. Gdzie mi z tą strzykawką tutaj? Tak, to jest nasz cel. To jest nasz cel, który widać, że lubi, lubi sport. Dobra, ale, ale nim się, nim się, nim się zajmiemy później, bo jak na razie mamy tylko odszukać, odszukać facet, tego, agenta i go uwolnić. Także wiecie. Wybierzemy się w tę stronę.
I teraz wyjdź stąd. Dziękuję. Wyjdź stąd. Bo teraz powinno być takie coś jak strzykawka. Strzykawka. No, szybko, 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 bo zaraz ktoś wejdzie. Okej. Ukradnij kasetę wideo. Okej, mamy już, mamy już, pozbyliśmy się już kasety wideo. No i teraz nie musimy się martwić. Możemy tu wejść? Możemy, spoko.
Well, I filled in on a couple of graveyard shifts, but I just came off.
Nie, musi, nie musimy się już martwić o to, czy... Możemy tu wejść? Możemy. Spoko. Możemy? Możemy. Spoko, zarąbiście. Więc... Więc, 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 więc. Idziemy tutaj. Gasimy światło. Haha. Taki joke. Okej. I teraz tak. Wow!
Get out of here, buddy, or there's gonna be trouble.
Okej, okej, dobra, dobra.
Trespassing, fella. Get out of here.
Dobra, jako lekarz nie mogę tutaj, nie mogę tutaj przybywać, więc dobra. Muszę z tym, z tym facetem, z tym facetem, z tym facetem pogadać.
Hey, you got no business here.
A raczej po prostu go unieruchomić i wsadzić do śmietnika, do, tutaj do tego. Ale kurde, oni się tutaj kręcą. I nie byłoby za dobrze, chociaż mógłbym w sumie tam się zakraść jakoś, no ale wolę nie ryzykować, wiecie? Wolę nie, wolę nie ryzykować i może tutaj będzie jakiś śmietnik. Nie, nie ma tu, nie ma tu nic. Więc najlepiej by było jakby, jakby to tutaj. Jakby kurczę. Ja pierdzielę. Hmm, teraz się właśnie zastanawiam, jak, jak, jak mógłbym to zrobić? Dobra, na razie, na razie nie będę biegał, bo oni się tutaj... Dobra, więc tak. Policjant tam idzie. Policjant tu idzie i pójdzie pewnie w tamtą stronę. Aha, a, czyli mam zatruć to, okej. No i czemu się na mnie patrzysz? Dobra. Hehe. Wow! Wow! Mam nadzieję, że, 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 że nikt tego nie będzie widział. A, oni idą w tamtą stronę, no to spoko. To szybko teraz będę musiał go schować, bo on nie może tak leżeć tutaj. Dobra, szybko, szybko, szybko. Szybko.
Kurde, jak się będę tak patrzył na, na tą kamerę, no to wy... Dobra. Raz. Dwa. No i git. No i jesteśmy bezpieczni. Mamy, mamy paralyzer. A nie, klucze do celi mamy. No to spoko. Wow, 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 wyciąg-, schowaj to. Kurde, bo jeszcze mnie o coś oskarżą, że biorę jakieś coś. Dobra, więc teraz mamy, więc teraz mamy jeszcze wyższy, jeszcze wy-, jeszcze wyższą rangę i możemy się wpierdzielić tutaj. Oczywiście nie jak człowiek, tylko przez okno. <laughs> Ale przynajmniej mamy, mamy, mamy prawo tutaj wchodzić. I musimy teraz wejść tutaj.
You. I should have known.
Sedating me. Psychotropics. The things they've done. Figures. They'd send you to clean up my mess. Th- this is the guy. Here.
I'm getting you out of here.
They'll never let me out alive.
I know.
I know. Strzelę ci w łeb. <laughs> Nie, i teraz tak. Musimy po prostu uśpić agenta.
Identity obtained. Executing rest of assignment.
Splendid, forty-seven. It might interest you to know the following. A sudden shift in the delicate power balance of the New York families. Two low-level contracts just came in. In addition to your primary target, two members of the same group are currently staying at the facility. Terminating either will result in a fifty thousand dollar bonus per head. It's entirely up to you.
Understood.
Więc, jak agentka s-, wspomniała, mamy dodatkowo zabić trzy cele. Cel pierwszy. Aha, tego mam chronić. Ucieczka. Opcjonalnie. Opcjonalnie musimy zabić, y, przemytnika ludzi, y, kogoś tam i jakiegoś tam gangstera. Cel. Okej, i za, za każdego dostaniemy pięćdziesiąt, y, tyś-, pięćdziesiąt tysięcy. Więc, y, mamy zabić trójkę, jeśli dobrze pamiętam. Więc to by było sto pięćdziesiąt tysięcy. No, zawsze się przyda na jakiś upgrade. Aha, nie mam karty. No dobra, więc musimy, musielibyśmy, musimy przejść dołem, co nie jest żadnym problemem. Wow! Czemu ten... Czemu on biegł? Co? Czyżby on zna-, czyżby ja nie zamknął? Ej!
Tu tylko kubek leżał. Nic tu takiego... U. No tak, krew. Co jest? Aha! Coś tam wybuchło, no tak, tyle, że ka- tylko po prostu kamera mi nie pokazała. Aha. Tak, tam, tamtego już zabierają. Tak, umarł ten. Umarł ten, y, znaczy za, zatrułem jego alkohol tutaj. Więc on już nie żyje. I teraz sprawdzam, czy, czy ten drugi tutaj nie żyje. I będę musiał jeszcze zabić trzeciego. Dobra.
I'll
Ej, czy to jest ten gościu?
tell you what I tell all your head-shrinking cronies. First, there's nothing wrong with me, see? Second, even if there was, I don't care.
Dobra, dobra. I don't care. Więc otworzę sobie tutaj drzwi i sprawdzę. Nie, jeszcze nie wybuchło. Więc on powinien tutaj przyjść. On powinien tutaj przyjść i po prostu, kurde, zająć się tym durnym gazem, ugotować sobie tę zupę, swoją ostatnią zupę w życiu. A tymczasem musimy się zająć jeszcze tym gościem. I najlepiej by było, najbezpieczniej by było, jakbyśmy zatruli jego, jego alkohol. Tyle, że nie pamiętam, gdzie jest jego, gdzie jest jego alkohol. I kurczę, to jest właśnie najgorsze. Gdzie jest ten alkohol? Tutaj gdzieś? Nie, raczej nie. Raczej gdzieś tam. Gdzieś tutaj, gdzieś, gdzieś, gdzieś tam. Gdzieś tutaj powinien być jego alkohol. Albo alkohol, albo coś. Coś innego, nie wiem. Tu nie. Może gdzieś za drzewem, czy coś. Za kamieniem. Nie. Więc będę musiał zobaczyć, gdzie on się, gdzie on się, gdzie on idzie. Oho! Wybuchło. Proszę bardzo, widzieliście. Ha! Pięknie. No i gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz tutaj? Oczywiście ochroniarz za nim idzie, więc to jest troszkę tak nie za bardzo, nie za bardzo. O, tu jest ten alkohol! O kurde. Aj, no ale ja już tego nie zrobię tutaj. Dobra, zabiliśmy dwa cele. Zabij Ka- Carmine de, de Salvo. Wyprowadź agenta i ucieczkę. Czyli, czyli został nam tylko ten cel. Ten cel nam został, no i dobra. On tutaj się będzie alkoholizował teraz. Ale kurde, durny ten, durny agent, durny och- ochroniarz. Musi przed nim by-, musi z nim być. No kurczę. Nie muszę się bać tych kamer, co tutaj są, bo i tak wy-, wyjąłem kasety wideo, więc wiecie. Dobra, on tu prawdopodobnie wpali jakąś fajkę czy coś. Ja jako lekarz muszę się zachowywać normalnie.
<laughs> O Boże. O, alkoholizacja. Okej. Chociaż równie dobrze moglibyśmy go, moglibyśmy go zabić innym sposobem i to też byłby... Znaczy to byłby wypadek, bo on tutaj pa-, on tutaj lubi sobie pakować i ja po prostu zaszedłbym go tak i udusił sztangą, więc... Kurde, ogólnie fajna... Fajna siłownia. <clears throat> Więc on tutaj, on tutaj będzie szedł powoli, kurde, będzie mnie wkurzał. Tak, to jest nasz cel, żebyście nie wiedzieli, to jest nasz cel. Cześć. Co taki smutny jesteś? No nie płacz, będzie dobrze. Będzie dobrze. No nie płacz, nie bądź smutny.
Doc, it's time for my damn session.
No dobra. No więc, idziesz sobie tutaj spokojnie, nikogo nie będzie. I teraz będzie sobie pakował, tak? A ten gościu zostaje? Zostaje. Więc teraz będziemy pakować razem z nim. Nie! Nie będzie pakować? Shit. Wow! Ale, o kurde. A miałem, miałem go teraz zarąbać. Ho, ho, ho. No, on ma niezłą ochronę. Wow! Dobra, czyli oni pójdą tam, on pójdzie pakować, tak? Dobra, więc on teraz idzie pakować, więc ja tutaj już stanę i, i niby będę mu pomagał. No, mam nadzieję, że, idzie, że idziesz pakować. No! Tamci idą gdzieś tam, wszyscy są odwróceni. Wszyscy są odwróceni, więc... Uwaga! No, ej, co jest? Ej, czemu ja nie mogę go zabić? Ej, co jest? What the fuck? Ja pierdzielę. Nie mogę go zabić. On już odłożył sztangę, no ja pier... Co? Ja, jakiś bug gry musi być, bo po prostu przecież jest, wiem, że jest opcja zabicia go poprzez uduszenie sztang- przez sztangę. No, no ale dobra, no trudno. Kurde, no durna. Weź stąd, wypierdzielaj! Ja chcę tutaj leki mu podać. Spadaj stąd. No i specjalnie się tutaj patrzy, no co za szmata. Zaraz ją zabiję, zastrzelę. No, no dobra, nie mam z czego, no ale kurde. Yeah, baby. So.
Szmato! Wyjdź! Ty mi tu nie raj, nie jaraj papierosów, to jest teren szpitala, debilko. Wyjdź i nie chuchaj mi tym, jebie ci z mordy teraz. Wyjdź. Wyjdź stąd. Wyjdź stąd. Mówię ci, wyjdź stąd. Proszę bardzo, proszę iść sam. Proszę stąd wyjść. Ja pierdzielę, ile ona, ile można jarać jednego papierosa? No kurde, on już, on już tu idzie, no. Ja pierdzielę. Dobra, teraz szybko, teraz szybko. Strzykawka z trucizną. Szybko. Dobra, nikt nie widział, spoko. Nikt nie widział. On już idzie tutaj z... What the fuck? Holy shit! Zauważyli! O ja pierdzielę! O kurde! O ja pierdzielę! Niedobrze. Muszę się przebrać. Muszę się przebrać. Dobra. Czyli te... Uuu, chyba, chyba mnie poznali. Oj, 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 oj. Przebieram się, przebieram szybko. No, i już nie jestem podejrzany. Haha, haha, haha. No i mam nadzieję, mam nadzieję, że... No, a ten gościu i tak idzie po alkohol, więc teraz idziemy spokojnie. Idziemy, będziemy się wracać do... Będziemy iść do wyjścia. Możemy wyjść? Możemy. Więc ja tu pójdę się przebrać, co nie? Bo już się wykurowałem. Do widzenia. <laughs> Się patrzą na mnie jak na debila. Przyszedł, pół godziny później poszedł, wyzdrowiał. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, gościu tam widzę, że... O, właśnie przez bramę mogę sobie tutaj zobaczyć. O, no właśnie, akurat. Możemy się... Jak taki zabójca patrzy się przez bramę na śmierć swojej ofiary. Mamy latarkę, tą lornetkę? Mamy. To musi wyglądać komicznie. Jak ten gościu, łysy gościu patrzy przez lornetkę, jak jakiś gościu umiera. I co? O, robi mu się niedobrze i zaraz umrze. Tamta babka zaraz się, zaraz zobaczy. Dobra, on już umarł. On już umarł, więc ja tutaj wolę, wolę się, wolę, wolę przyspieszyć.
Dobra, więc... Ale to jeszcze nie koniec, bo jeszcze musimy tutaj wejść. Możemy tu wejść? Możemy, spokojnie. Dobra. No i teraz tak. Ożyw agenta. Yep. No. A pobudka! Koniec śmierci. Ła. No. Żyjesz? No to idziemy. Chodź. Chodź, idziemy. Idziemy, idziemy. No proszę. Świadkowie nie. Razem zabitych dwa. Wypadki jeden. Znalezione ciała, stracone przebrania. No dobra. Wynajęty zabójca, ale dosyć dobrze. czterysta czterdzieści pięć tysięcy dostaliśmy za to. Musimy przekupić. Przekupujemy szefa policji. I idziemy. Dobra, ja tego nie będę czytał. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie łapkę w górę. Subskrybujcie mój kanał. Na razie!